Także cześć, z tej strony Patryczek, witam was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie oraz ocenimy animację dla Digla i dla noża motylkowego. Też omówimy tak jakby co tam ciekawego zostało pokazanego na tych zwiastunach. No i ogólnie jak jest tak jakby moja reakcja, też moja ocena tych animacji oraz tych strzałów z Digla głównie. Także co, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję i komentarz. Zapraszam też na giveawaya, który jest na moim kanale, 50 zł bądź 5 case'ów. To możecie właśnie wygrać, także macie link w opisie. Serdecznie zapraszam. Też serwer Discord, który ma już 400 osób. Też możecie sobie wbijać, zawsze kogoś do pogrania znaleźć. Także zacznijmy odcinek, no i intro. Dobra, także zacznijmy sobie od nowego noża. Nóż będzie się nazywał Balisong. No i teraz tak, żeby tutaj odpalę na drugim telefonie. No i ogólnie tak, jeżeli chodzi o tą animację, jest to naprawdę kozacka, jeżeli chodzi o końcową serię. No i ogólnie nic na tym tak jakby zwiastunie nie zostało więcej pokazane, jak to, że to jest po prostu knife Balisong. No i naprawdę ciekawi mnie to. Ogólnie fajna jest też opcja taka, że dodali ten nóż bez skina, dzięki czemu będziemy mogli kupić sobie tego Balisonga za 5000 niebieskich końców. Ja mam 1600 niebieskich końców, ale jeszcze zostało mi do otwarcia dużo, dużo premium case'ów, ponieważ jeszcze nie otwierałem tych z Critical Passa oraz jeszcze kupię sobie ofertę tą z premium case'ami oraz z tam 8000 kredytów, także ogółem no ciekawie będzie. No i druga rzecz to będzie filmik z Deaglem. Ogólnie no to te skrzynki z Critical Passa radziłbym wam zostawić sobie na ten update, no bo wtedy będziecie mieć jeszcze szansę, żeby dropnąć właśnie ten nożyk. A tak, jeżeli wywalicie je teraz, tworzycie, no to już tej szansy mieć nie będziecie. No a to zawsze fajnie mieć chociaż cień nadziei, łudę, że może wam się coś fajnego trafić. Też zobaczylibyście możliwe, że coś by wam wyleciało do Deagla, bo możliwe, że skrzynki do Deagla nie będą istniały, tylko będą po prostu skiny do Deagla ogółem ze skrzynek wylatywały, no nie? Takich normalnych, standard case'ów i premium case'ów. Dlaczego o tym wspominam? Bo ostatnia dodana broń, czyli MTX, dostała nową skrzynkę. Była to skrzynka Close Quarters. No i teraz nie mamy skinów do naszego tutaj MTX-a, także zobaczymy, jak będzie w tym momencie z Deaglem, ale no myślę, że zostanie po prostu dodane, te skiny zostaną dodane normalnie do skrzynek, no bo myślę, że to też by było niezadowolenie wśród Tak jakby, no, użytkowników, no bo jednak takie działanie to troszeczkę zdenerwowało ludzi, bo powinny być tylko skiny eventowe w takich skrzynkach eventowych, a Close Quarters no to hello, no po prostu skiny do MTX to troszeczkę to było głupie. No ale myślę, że takiego błędu z powrotem Critical Force nie popełni, a po drugie no to będzie w tym samym czasie Winterfest, także dwa eventy naraz to troszeczkę głupie z ich strony by było, no bo to też ludzie by się skupili albo na Winterfestie, albo na Deagle'u, no nie, a nie to, żeby tamtego, a tak mogliby to jakoś rozwinąć w czasie, także myślę, że oddzielnych skrzynek do Deagle'a nie będzie, aczkolwiek kto wie, zobaczymy. No i teraz drugi filmik, czyli właśnie filmik z Deaglem, no i tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że będziemy mieć przez chwilkę pokazaną ogólnie na tym zwiastunie kawałek mapy, nowej mapy. No i ta mapa kojarzy mi się z mapą z Guns of Boom. Nie wiem dlaczego, ale taki mam jakieś takie lekkie flashbacki z Guns of Boom. No i też troszeczkę mi się kojarzy z taką jedną mapą z CS-a, także ogółem no to no jest to mapa, którą już kojarzę w miarę, jeżeli chodzi o tak jakby ten kawałeczek tutaj, co jest ukazany. No ale zobaczymy, jak to będzie mniej więcej wyglądało. No sam Deagle bardzo maśniutko wygląda, jeżeli chodzi o tę animację. Animacja to jest podobna do tej animacji w Counter-Strike'u, tej drugiej, bo mamy dwie animacje oglądania Deagle'a w Counter-Strike'u. No i ogólnie strzelanie tak jakby spowolnione, bo tak fajnie wygląda, kiedy strzelimy tym Deaglem i on tak odskakuje i tak jakby troszeczkę wolniej ta postać tak jakby rusza tego Deagla. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Też bardzo mi się podoba ten Deagle i mam nadzieję, że będzie też grywalny, bo jednak nie oszukujmy się, z ostatnich broni dodanych do gierki, no to SWD jest takie dość średnie, MTX jest taki dość średni, no i zobaczymy, co będzie z tym Deaglem, natomiast mam nadzieję, że będzie zadowalający. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam też się podobają te nowości związane z Critical Opsem. No i widzimy się w następnym update'cie. Widzimy też się na polu bitwy, no i hej, hej, hej. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na social media ogólnie, na Discorda, no i na giveaway, który jest na kanale. Zapraszam Was bardzo serdecznie, no i hej.